Siemano, jak widzicie, jesteśmy w tym miejscu, gdzie zakończyliśmy. No bo gdzież, mogli, gdzież moglibyśmy być gdzie indziej, nie? I w tym odcineczku... Co to kurwa? Co to kurwa było? Ja pierdolę. W tym odcinku planuję... Kurwa! Co planuję, bo już kurwa nie wiem. Odbicie zakładnika z jakiejś tutaj zajebanej bazy, kurwa. Podobno, że tu mają sniper rify. Chyba, że coś źle kurwa usłyszałem, że coś pojebałem. Dobra, z przyczajki. Co kurwa? Już mnie zobaczyli? Kto wie. Trochę muli, kurwa, ale... Chyba jakoś damy radę. No tak, już mnie chuj zobaczy.
Nomad, looks like the K P A have set up an H Q in the town hall next to the school. We need to find that hostage. Recon the building for any signs of the contact's whereabouts.
Okej. A ci czemu są na zielono zaznaczeni? Bo mnie nie widzą, czy co? Bo nie kumuluję. Pasowało mieć snajpę z tym. Z tłumolem najlepiej. Okej. Na razie nie ma żadnych dodatkowych zadaniów. Jak ich zdejmę, to mnie zajebią, nie? Na pewno. Dobra. On jest tam. Fuck.
You see that? Come out and fight!
Zły guzik.
Lost him!
Dobra. Granacik poszedł.
Don't lose him! Lost target!
Buzia. Napierdalają z tych działek. Co to kurwa jest? Trzęsienie ziemi, kurwa? Do chuja. Sobie może tędy, nie? Może będzie lepiej ich zajść od tylca.
Okej. Okej. Nie widzi mnie nikt. Dobra. Kurwa, zapomniałem ze stopera włączyć. Ja pierdolę. Ale muli, ja dupcę. Crysis jedynka mi tak będzie mulił, to jak ja nagram lepsze gry, kurwa.
What the?
Znaczy nie lepsze, tylko bardziej wymagające. No i chuj. A! Headshot w buzie. Dobra, jednego mniej, kurwa. Ciekawe, czy ten alarm bije, bo mnie zobaczyli, czy coś się, kurwa, spierdoliło im. O kurwa, miny? Ja pierdolę, zaminowani. Chuje w dupę jebane. Ten koleś był chyba tu, nie? Co jest, kurwa? Mina? Dobrze, zapisałem grę. Chyba się wpierdoliłem w minę, no bo cóż by innego. No tak, bo tu też są te krzyże niby. Ja chodzę jak tępy chuj, tylko czemu nie było wybuchu słychać nawet? Kurwa. Co, podnieść minę? Kamień.
You see that?
Fuck. <laughs> Nie ma się co chować za palmami, kurwa.
You will die,
Did you see that?
W tej grze. Dobra. Za tym się można schować? Nie rozjebie tego? Bardzo mnie to cieszy. Bo to też są te kurwy miny zajebane. Ginże jebany żółtku. Kurwa mać! Się wystraszyłem, kurwa. Trzeba od innej strony ich zajść. Ja pierdolę. Przejebane. Dobra, gdzie my jesteśmy? A znowu na tych kurwa minach. To ja już nie wiem od której strony.
It?
Tu nikogo nie ma. Panowie. Kurwa, prawie sobie mikrofon do oka wyjebałem.
이런 제기랄.
Jest head? Chyba jest, nie?
Confirmed.
Kurwa. Menu kołowe. Gdzie ten drugi chuj? Bo jeden stoi tu. Okej. Kurwa mać.
I can hear something.
Za chwilę mnie znowu wyjebie mina. Okej. Jak tam teraz dojść, żeby się nie wyjebać w kosmos? Trafię chuja pewnie z... Dostał? Dostał, skurwysyn. A tamten to chyba też nie ma przejścia. Ja pierdolę. Jak tam się kurwa dostać? Kurwa, no i wiedziałem właśnie. Dobra, chuj w dupę i na imię. Wracamy chyba do wody, no bo co? Pójdziemy tędy, bo tu nie było min. Okej, musimy ich obkrążyć, no bo tu nawet nie ma wejścia, kurwa. Kurwa, to wszędzie są te miny. Ja pierdolę. Ciekawe, czy mnie zobaczy. Gdzieś tu? Kurwa, musi być jebane wejście. O kurwa. Wodospadzik ładniutki. Przed nami. Czyżby to było tu? Co to za bulga, kurwa?
Co? To jest dead, ja? Chyba nie ja. Tu kurwa nie ma żadnego wejścia. O chuja. Kontakt. Dobra, spierdalamy, bo nie znajdą mnie. Do chałupy. Tu był most, kurwa, i tu pewnie jest wejście. Skoro jest most, znaczy, że jest wjazd. No dokładnie. Kurwa, ale ze mnie tępy chuj. Świetnie. Tak. To właśnie ja. Ja już przynajmniej wiem, gdzie mam iść. Mhm. Widzieliście? Nie, nie widzieliśmy. Jesteśmy tępi chuje. Kurwa. Znowu są miny. No właśnie. Naprawdę trzeba wejść, kurwa, szturmem tutaj. Tak jak wszedłem na tamten posterunek poprzedni. Ale do tego by się przydał jakiś pojazd. No, o to będzie raczej trudno. Chyba że tam jakiś stoi za mostem. O kurwa, oni tam też już są. Dobra, zapiszę sobie, póki mnie chyba jeszcze nie widzieli. Tylko że ja tam chyba nie zdążę dojść. Bo mi się skończy zaraz ten. No, pięknie. Autosave w takim miejscu zaje fucking biście. W Pokemonach mi lepiej szło. Kurwa, jeszcze od tego momentu. Świetnie.
K P have set up an H Q in the town hall next to the school. We need to find that hostage. Recon the building for any signs of the contact's whereabouts.
Cii. Kurwa. Bardzo mądre to było ze strony twórców.
Eee, save'a zrobić w takim miejscu, gdzie jest chuje żołnierzy i jeszcze do tego, kurwa, instrukcje mi jakieś podawali, których nawet słowa nie zdążyłem przeczytać. Zresztą też usłyszeć, notabene. Wybaczcie na chwilę. Okej, jestem z powrotem. Dostałem się do środka. Niestety poszerzenie. Bazuka? Bazuka. Yeah. Nie teraz, kretynie. Co tu mamy? Weź amunicję. Weź granat. Weź granat. Weź amunicję. Co tu mamy? Hmm. Ale się nachapiemy. Co? Do strzelby, o.
Flush him out. Where'd he go? You won't get far.
Basuka. Dobra, zapiszę se. Bo sporo znalazłem. Jeszcze jakby tu snajpa gdzieś była, to bym był very happy. Bym był very happy meal. Ciekawe, czy można rozjebać dystrybucję. W sumie nie widziałem tu nigdzie stanowisk snajperskich. Więc może ich tu nie ma. Oby. Kurwa, ale mnie cwel nie przeładowałem. Kończy się ammo. Jakim cudem. Coś, o kurwa. Ktoś ma pompę? Ktoś ma pompę, ktoś ma pompę. Muszę mieć pompę, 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 pompę. A się skrada, ja go od tyłu, co my. Kurwa. Napierdalają jak pojebani. Nie mamy tu, debilu! Kurwy syny, co? O kurwa! Rozjebali chyba tą dystrybucję. Popierdolone chuje, no. Jest pompa? Jest pompa. Nie, to nie jest pompa.
Któryś chuj tu miał pompę. Który chuj miał pompę? Do kutasa. Pompa do kutasa. O, teraz mam dużo ammo. A w tym czemu tak mało, kurwa? Nie wiem. Są. Są chuje na stanowisku. Twarde, zakute łby mają. Który chuj to miał pompę, kurwa? Ja chcę pompę. Pierdolona muzyka głośno gra. Ale ze mnie debil, sorry. Nie wiem, czy mam wyciszone, czy nie, kurwa. Ten ma pompę chyba, nie? A są? Dawaj tą pompę, chuj są.
Prime for a kick that, Yankee.
Jankę da. Bierzemy tą pompę, kurwa, czy nie? Chuja mi z tego. A co tu mamy za nasadkę? Też te strzałki, dobra. Wyjebie ten karabin, bo nie mam nic do niego. Tu mamy osiem. Co możemy sobie tutaj dodać? Latarka i kolimator. Okej. Ktoś tu jest. Cicho. Uka! Tępy chuju. Znaczy ja to biorę jako amunicję, tak? No to wygląda. Okej. Dobra. Co my tu mamy teraz zrobić? Mamy iść tu, tak? Na to wszystko wskazuje. Jeszcze nie zszedł? Zostaw to, kurwo. Męska dziwko.
Hmm. Co, w jakiejś szkole pierdolili? To chyba jest szkoła, bo, bo tam kurwa są jakieś laptopy, ławeczki.
I'll find you.
Co jest kurwa w ogóle? E? E? Ze mną się nie napijesz?
I hear something.
Co to jest? E? Jebnę se gametę, sabetę gametę. E? <laughs>
You see it?
Nie widzisz laseru?
I kill you!
Gdzie kurwa uciekasz?
Over there!
Z pompy nie trafiłem, bo się ścięło, kurwa.
Movement! In my sight!
Pierdalaj, że debilu.
Is being held somewhere in the town.
Chujowa ta pompa.
Search the main building.
Chociaż przyjebanie ma niezłe, ale chujowo się przeładowuje. Cook engaged. Co? Amunicja, tak, no tak.
Prophet, I'm in the town hall. Looks like the K P A are using it as an H Q.
Okej.
No sign of the hostage. They must be holding her in the school. I'm seeing plans for a research facility. Could be our excavation site.
Copy, Nomad. We'll move out just as soon as we secure the hostage.
Ja się drze, kurwa.
Get to the school. Psycho's on his way.
Roger, Prophet. I'm on it.
Ja się drze jak pojebany, kurwa. A ci se tu chuje stoją. Dostałem nowe zadanko. Mam stąd wypierdalać, tak? Wszystko na to wskazywation. Tych chujów tutaj sporo jest na dole. A walić ich. Co widziałeś? Nic kurwa nie widziałeś. <laughs> To tylko chłop leciał w powietrzu. Kurwa, ale tą muzykę... Sorry, na chwilę musiałem wypieprzyć znowu. Ale jesteście inteligentni, kurwa. Widać, że nie jesteście Japończykami, kurwa. No kurwa. Dostał serię i chuj żyje dalej, no zajebany. A ciebie, kurwo, już przecież zajebałem. Skurwysyn musiał inny przyjść. Wyjebaniec.
Co tam widzisz? Nic nie ma, kurwa. Skurwysyn. Dobra, spierdalamy. Ale zaraz udupcą tą dom pewnie. Czy to jest Kingdom Kill? Nie. Chyba nie. Nadupca mi tak do ucha ta muzyka, że ja pierdolę. Kurwa mać. Ale dojebałem, ale dojebałem. O! Jeszcze coś się zwiesiło. <laughs> Okrzyki, kurwa, jak u japońskich, japońskich pornosach, kurwa. Jebanych, ocenzurowanych japońskich pornosach. <laughs> Czy to jest ten budynek? Chyba tak.
Yankee coward. I don't see him.
Kurwa, nic nie widzisz, debilu, bo tu nic nie ma.
He's close. He's looking.
Nomad, secure the building. I'm right behind you.
Zabezpieczasz mnie od tyłu? Wolałbym, żebyś tego nie robił. Ale masz tempo. Cook engaged. Dobra. Tu się pompa chyba przyda, bo za kamary. Uuu, what the fuck? Czy to jest... Czy to jest arsenał? Tak jest, motherfuckers. To jest arsenał. Kurwa. Wody nie, nie chcę tego. <laughs> Się rozpędziłem. Bazuka. Jeszcze granaty. Wyrzutnia.
See him.
Okej, zapiszemy se. Kurwa, ale się nachapałem, amo. Fajnie było, jakby ta pompa... No, chyba sobie, kurwa, kpiny robicie.
Coming fire! Best I find you.
Jakby ta pompa miała jeszcze
Where is he?
celownik laserowy.
Flush him out.
Łoszu mama.
Trzeba penetrować te pomieszczenia, bo czasami można znaleźć coś fajnego. Muszę chyba iść na górala.
Why did you leave the facility?
You have no right to hold us here.
Kobita?
Your project is under control of the Korean People's Army.
Uuu.
General Jung will decide.
To chyba jednak coś będzie z azjatyckiego pornola za chwilę. Haha.
So, discovery?
C I A? You've got to be kidding. We're a civilian research team working under the auspices of the
Użyj drzwi.
Got your six, boss.
Świetnie, przyszedł, jak już odpierdoliłem całą zimną, całą brudną robotę. Tępy chuj.
Prophet, we've located one of the archaeologists.
Nawet jej nie związali.
Easy, darling. What happened to you?
Szkoda.
I'm okay. It's not my blood. Badowski, it... Something tore him to pieces. We thought no one was coming for us. What took you so long?
Well, we had a little trouble finding your boat.
Nie po...
Our boat? Our boat's gone. The contact Langley a week ago.
Powinna mieć akcent azjatycki bardziej, nie?
When no one came, we made a break for the harbor, but something... Something doesn't want us here. Something out there is killing people.
Where's the rest of your team?
Badowski's dead. The others are still at the excavation site. It's east of the heli base above the falls. You have to help them. They don't know what they found.
Can you take us there, love?
A to jest chyba ta babka, co na początku...
Sorry, I'm not going back. I barely made it out alive.
Na początku gry mówiła w tej cutscence pierwszej, nie? To chyba ona.
Listen to me. We've been monitoring Rosenthal's work. He was excavating a statue in the jungle. Only it's... it's not a statue. It started transmitting a signal. It led us to a structure in the mountain. Rosenthal thinks it's evidence of a dead civilization. We're not so sure.
Aha. Czyli wstrząsy mają związek pewnie z tym.
Job. You may not have much time. Get Rosenthal's team out of here and secure this island. Whatever this thing is, you can't let the Koreans have it.
I hate to break this up, but you've got trouble inbound. Part of an armored division is headed your way. You'd better get out of there fast.
You take care of those tanks, Nomad. I'll get our little spy to a safe extraction point.
Okej. Dowiedziałyśmy się, że te potwory chyba siedzą w jakiejś kurwa górze czy w czymś tam. Posąg, kurwa, góra, nie góra. Okej. Dobra, co mam teraz zrobić? O kurwa. Wiecie co? Dobra. To zrobimy, ale w następnym odcinku. Muszę szybko kończyć, bo już zaczynają do mnie napierdalać. Więc yy, narazka, ziomale. Siemano.